Witam. Dzisiaj pokażę, jak na stacji L P G napełnić naszą butlę dziewięćset siedem firmy Campingaz. Na butli jest wytłoczone, buta, butla przyjmie trzy kilogramy gazu, to jest sześć litrów i trzy i siedem dziesiątych kilograma tara, to jest pusta butla. Tutaj zapisałem trzy i siedem dziesiątych, zważymy ją, na wadze jest zero, trzy siedemdziesiąt jeden. A, te jeden to sobie tam odpuścimy, ta nakrętka też troszeczkę waży, no ale trzy siedemdziesiąt. I napełnimy to za pomocą mojego zestawu, który już dokręcimy wcześniej. I tak po prostu już pojedziemy. Ten zestaw jest tak zrobiony sprytnie, że trochę kurzu tu naleciało. I za pomocą czegoś takiego napełnimy. Tu oczywiście możemy końcówki wymieniać, w zależności w jakich krajach będziemy to napełniali, ale to już pokażę później w ostatniej części filmu. Nalejemy tylko pięć i pół litra. Zobaczymy, ile wyjdzie. Dobra. pięć pięćdziesiąt cztery wleci. Jesteśmy z powrotem w piwnicy. Możemy odkręcić górę. Redukcja jest tak zrobiona. I tak, to jest system włoski. Taki jak w Polsce. A więc system włoski jest tak na Polskę, na Włochy, Czechy, Czarnogórę, Chorwację, Serbię, Słowenię, Słowację i Bośnię. Nie? Więc to jest system włoski. Mogę zrobić, no tutaj na przykład dla kolegi robiłem, yy, zaraz ją zważymy, ale najpierw opowiem o końcówkach. Tutaj robiłem na przykład bezpośrednio yy, pod, to jest system holenderski, on jest na Holandię, Anglię, Norwegię, Walię, Finlandię, Hiszpanię, Islandię i Szkocję. I to jest bezpośrednio od razu, to jest yy, zrobione, wszystko jest schowane jakby w środku, cały ten system. I to jest yy, właśnie ten system holenderski.
Za niedługo też może się uda, że będzie film właśnie jak w Holandii. To jest znowu system niemiecki. Też może, mogę to tutaj podpiąć. System niemiecki jest na Niemcy, Szwajcarię, Francję, Szwecję, Austrię, Belgię, Irlandię i Luksemburg. I jest jeszcze system euro, to jest EURO CONNECTOR. To na takiego klika, jakby takie szybko złączę. On jest na Hiszpanii i na Portugalię. Nie? Więc tak to wygląda. Więc zważymy teraz, ile napełniłem. Włączamy wagę. A więc tak, jest sześć sześćdziesiąt cztery. Więc tak, pusta butla miała trzy siedemdziesiąt jeden, pełna ma sześć sześćdziesiąt cztery, a więc nalaliśmy dwa przecinek dziewięćdziesiąt trzy kilograma gazu, prawie trzy kilo gazu. Zapłaciłem za to dwanaście złotych pięćdziesiąt dwa grosze. Weszło pięć litrów pięćdziesiąt cztery, więc pięć i pół litra weszło gazu. Więc praktycznie tyle, co oryginalnie, to tutaj trzy kilogramy gazu praktycznie wlaliśmy w butlę i kosztowało to dwanaście pięćdziesiąt. Więc jeżeli ktoś ma taki system i chciałby jakąś końcówkę czy system do napełniania takich butli, proszę pisać na adres mailowy, który będzie pod filmem do korespondencji. Dodam tylko, że wszystkie moje przejściówki ze wszystkich filmów, prawie wszystkie mam dostępne prawie w każdej ilości, a więc to nie tak, proszę nie patrzeć na to, że filmy były robione cztery pięć lat temu. Nie, wszystkie przejściówki mam cały czas dostępne. No i co, jeżeli się film podobał, łapka do góry, jeżeli nie, łapka w dół. Zapraszam do komentowania filmu. No i zapraszam na kolejny swój film.